Do dzisiejszego odcinka zaprosiłem na rozmowę pana mecenasa Karola Koczwarę, specjalizującego się w dochodzeniu roszczeń od deweloperów, i postanowiłem zadać mu kilka prostych pytań. Witam, panie mecenasie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Witam. Mam takie pierwsze proste pytanie, bo z tym się zwykle borykamy. Komu zgłaszamy usterki w przypadku budynków deweloperskich? Czy bezpośrednio deweloperowi, czy podwykonawcom?
Zawsze tylko i wyłącznie wszelkie usterki należy zgłaszać wyłącznie deweloperowi. Albowiem tylko deweloper jest stroną umowy, na podstawie której dana osoba czy też dane przedsiębiorstwo nabyło jako członek wspólnoty mieszkaniowej udział w nieruchomości wspólnej i nabyło dany lokal. I nigdy wykonawca, czy też podwykonawca, jak to Pan określił kolokwialnie, nie jest stroną dla takiego nabywcy. Tutaj tylko i wyłącznie zgłoszenie do dewelopera. Brak takiego zgłoszenia może nawet powodować następnie niebezpieczeństwo, gdzie deweloper wskaże, że nigdy nie otrzymał jakiegokolwiek zgłoszenia, wobec czego nie wiedział, że cokolwiek ma naprawić.
A w jakiej formie zgłaszamy? Czy może to być forma telefoniczna, czy raczej preferowana jest forma papierowa?
Zawsze zgłoszenia powinny odbywać się tylko i wyłącznie w formie pisemnej. Najlepiej kiedy robi to zarząd, bądź też zarządca wspólnoty mieszkaniowej na podstawie już jakiegoś pełnomocnictwa, bądź też własnej inicjatywy. Tyle tylko, że proszę pamiętać, że ryzykownym jest w takiej sytuacji wykorzystywanie maili, SMS-ów, czy też zgłaszanie ustnie wszelkich wad, albowiem w takiej sytuacji również deweloper może powiedzieć, że czegoś nie dostał, maile mogą czasami nie dochodzić, mogą wpadać do spamu, SMS-y mogą również nie dochodzić, na przykład z uwagi na to, że członek zarządu dewelopera akurat znajduje się poza Polską, poza zasięgiem, SMS nie dojdzie z jakichś względów, to jest tylko technika. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że wysłanie listu jeszcze w formie poleconej za zwrotnym potwierdzeniem odbioru, gdzie na potwierdzeniu odbioru najlepiej jest jeszcze wynotować, co znajduje się w kopercie, zawsze jest formą najpewniejszą, albowiem taki list jest po prostu dokumentem i dowód nadania go poprzez Pocztę Polską zgodnie z ustawą Prawo pocztowe jest również dokumentem, który jest i musi być honorowany przez sąd w ewentualnym przyszłym sporze sądowym.
A kto zgłasza usterki powstałe w części wspólnej, a kto zgłasza w części powstałej w części właścicielskiej, czyli w lokalu?
Te kwestie należy zdecydowanie rozróżnić. Proszę zwrócić uwagę, że z uwagi na specyfikę tworu, jakim jest wspólnota mieszkaniowa, wspólnota mieszkaniowa poprzez zarząd, czy też zarządcę powierzonego Może zgłaszać tylko i wyłącznie skutecznie usterki, które obejmują części wspólne. Oczywiście grzecznościowo zawsze można przedstawić w imieniu danego właściciela lokalu usterki, które są częścią danego lokalu i nie obejmują części wspólnych, natomiast te czynności powinien już robić indywidualnie każdy właściciel danego lokalu. Albowiem, tak jak wskazałem, możliwość dochodzenia jakichkolwiek roszczeń wobec dewelopera przez wspólnotę mieszkaniową, przez zarząd wspólnoty mieszkaniowej dotyczy tylko i wyłącznie części wspólnych. Natomiast to, co jest objęte substancją stanowiącą odrębną własność danego lokalu, na przykład tynk na ścianie krzywo położony, to jest doskonałym przykładem, to zawsze jest roszczenie odrębne danego właściciela lokalu i powinno być dochodzone odrębnie przez tego właściciela.
Bezpośrednio.
Tak.
Rozumiem. Jeszcze sprawa taka dyskusyjna. Jak długo obowiązuje okres rękojmi?
Okres rękojmi, generalnie rzecz biorąc, zgodnie z przepisem kodeksu cywilnego obowiązuje 5 lat w przypadku budynków, bo tu rozumiem tylko o tych przypadkach rozmawiamy. Problemem jest to, jak ów okres powinien być obliczany. Generalnie 5 lat powinno w mojej ocenie być obliczane od momentu zbycia danego lokalu przez, nabycia, przepraszam bardzo, danego lokalu przez danego nabywcę.
Właściciel.
Tak.
No.
Proszę zwrócić uwagę, że zawsze roszczenia przeciwko deweloperowi są sumą roszczeń scedowanych na wspólnotę mieszkaniową przez właścicieli lokali. A zatem nabycie danego poszczególnego lokalu na rzecz danego, przyjmijmy tutaj Jana Kowalskiego, powoduje rozpoczęcie okresu biegu rękojmi, okresu przedawnienia roszczenia odszkodowawczego w stosunku do tej osoby. I w stosunku do...
Ale w zakresie posiadanego udziału przez tego właściciela.
Dokładnie, dokładnie, bo on następnie...
Czyli cząstkowo, tak, jeżeli dobrze rozumiem.
Tak jest. Oczywiście dla bezpieczeństwa należałoby tutaj przyjąć, jeżeli później w sumie mają być roszczenia przedstawione i dochodzone w sądzie przeciwko deweloperowi, należałoby dla bezpieczeństwa przyjąć tutaj datę nabycia pierwszego lokalu, co spowodowało ukonstytuowanie się wspólnoty mieszkaniowej.
A jak pokrótce, bo oczywiście jest to temat złożony, wygląda procedura dochodzenia tych roszczeń od dewelopera?
Faktycznie jest to temat bardzo złożony. Pokrótce można wyróżnić takie etapy, gdzie wspólnota mieszkaniowa decyduje się na Dochodzenie roszczeń od dewelopera to w pierwszej kolejności oczywiście powinna sporządzić jakąś ekspertyzę budowlaną wskazującą, co faktycznie tą wadą jest. Kompleksowo w zakresie oczywiście tylko i wyłącznie części wspólnych danego budynku, który tworzy wspólnotę mieszkaniową. Następnie, i to jest podstawowa kwestia, należy cesjami przenieść roszczenia poszczególnych właścicieli danych lokali na wspólnotę mieszkaniową, bo tylko w takim wypadku wspólnota mieszkaniowa będzie mogła dochodzić tych roszczeń przed sądem i wystąpić po wybraniu zapewne jakiegoś pełnomocnika do sądu z roszczeniem, czy to rękojmianym, czy to odszkodowawczym. I oczywiście później jest cała procedura sądowa, gdzie tak czy inaczej pierwotnie wykonana opinia ma tylko i wyłącznie walor dokumentu prywatnego i tak w tej sprawie musi być powoływany biegły sądowy. Opinia takiego biegłego zawsze jest przedmiotem takiego postępowania i to de facto ten biegły potwierdza zasadność pierwotnych twierdzeń wspólnoty mieszkaniowej co do roszczeń, które zostały przedstawione przez wspólnotę, przez poszczególnych właścicieli lokali. No i oczywiście w przypadku zasądzenia odszkodowania, czy też kwoty tytułem obniżenia ceny albo obowiązku naprawienia szkody, tutaj dochodzi do zasądzenia kwoty na rzecz dewelopera, no i standardowo egzekucja komornicza w sytuacji, gdyby deweloper nie zamierzał dobrowolnie realizować obowiązku objętego wyrokiem.
Super. Na dzień dzisiejszy dziękuję. Przypominam, że moim gościem był mecenas Karol Koczwara. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, to zapraszam. Pamiętajcie o subskrypcji, obserwowaniu, no i zadawaniu pytań. Spróbujemy odpowiedzieć, jeżeli trzeba będzie, to nakręcimy może jeszcze jakiś ciekawy odcinek. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam, cześć.